Zdrowaś Maryjo, Boga Rodzico, módl się za nami, Święto Dziewico, niech łaska Twoja zawsze nam sprzyja, módl się za nami, zdrowaś Maryjo. Maryjo, Matko ubogich, módl się za nami. No tak, bo Maryja jest Matką ubogich, do niej, to znaczy to jest takie moje odczucie i nie tylko moje, bo rzeczywiście Pan Jezus Chrystus rodzi się, aby swoim ubóstwem nas ubogacić, więc tak to wszystko wygląda. Małą sierotkę dał. Tutaj widzimy moja patronka, święta Katarzyna ze Sieny, to tak naprawdę bardzo taka w takiej biedzie dorastała i to, że ona rzeczywiście spełniła swoje powołanie, należało do Boga i rzeczywiście tak się stało. Umiłowani przyjaciele w naszym jedynym przyjacielu, który czyni nas przyjaciółmi, Jezusie Chrystusie, w którego świetle chodzić pragniemy i rzeczywiście tylko dzięki Niemu żyjemy. My spotykamy się właśnie tu po to, aby mówić o tak ważnych sprawach, jakim jest właśnie całe nasze bogactwo, czyli Pan Jezus Chrystus, fundament życia naszego i cała, cała nasza egzystencja, tak? Każdy z nas został w sposób szczególny predysponowany przez Boga i wybrany przez naszego Pana do życia w szczęściu Jego mistycznego ciała, który stanowi Kościół, Dziewica Boga Rodzica Maryja. Tu nie powinno być żadnych wątpliwości, tak? Więc jeżeli mówimy na przykład o tym, że człowiek sprzeniewierzył się Bogu już w raju, mężczyzna Adam, Jezus, nowy Adam, Ewa, tutaj kobieta, ta, która rodzi życie, ale jednocześnie mówimy Ave Maryja, ta, która właśnie przezwyciężyła wszelki grzech, ażeby właśnie jeszcze Pana nam zrodzić, Zbawiciela i Mesjasza. I to już jest, się stało. Jezus zbawił świat, dał nam życie, dał Ciebie i dał mnie. Przepiękna sprawa, bo życie nasze to jest tylko Chrystus. Przepiękne też są czytania. Niedługo dzień właśnie... Ktoś tam coś powiesił na klamce, co ciekawe. Światowy Dzień Ubogich. Nie będziemy na razie przerywać odcinka, ale nie będziemy się też bać, prawda? No właśnie. Zatem przecież my mamy Dziewicę Boga Rodzicę Maryję, która szybciutkim krokiem tup, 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 depcze głowę i miażdży ją starodawnego węża, tak? Zatem, umiłowani, właśnie ten odcinek będzie naszą koncentracją Ludzką na właśnie wspólnej modlitwie Ojcze Nasz, tak naprawdę. Razem z Maryją, Dziewicą Bogorodzicą i właśnie wszystkimi świętymi z Kościoła uwielbionego i także my małe, pielgrzymujące, ale no zatopione w naszym Panu dzieci, które z bojaźnią i drżeniem myślą z miłością właśnie przede wszystkim właściwie tylko i wyłącznie o Nim. Będziemy modlić się do naszego Pana Boga, żeby nasz język właśnie był taki pełen uwielbienia dla Niego, które z serca pochodzi i nawet potrafimy czy nie, On nas będzie uzdalniał, abyśmy Jemu chwałę śpiewali, czy to ustami, po prostu całym życiem, abyśmy żyli dla Boga, tak jak to święty Franciszek Salezy przewidział. Najpierw może odczytam jego słowa, bo są bardzo piękne rzeczywiście. I skoncentrujemy się na woli naszego Ojca, nie znając jej nawet dobrze, ale wiedząc, że jest bardzo dobry. Razem z Maryją będziemy się modlić. Słuchajcie, bo poprosiliśmy naszą kochaną Maryję, Matkę Ubogich, aby się właśnie za nami wstawiała przemożna wspomożycielka, tak? Razem ze świętym Józefem i całą świętą rodziną, bo wychowali Jezusa, naszego Zbawiciela. Rozi! Rozi to jest piesek, Rozi masz. Rozi bursztynowy piesek można zobaczyć na innych filmach, jak jeszcze wszyscy nie wiedzą. A ja mam akurat na imię Katarzyna, co ciekawe. I tutaj święty Franciszek w Salezy pisze do nas następująco. Mówi, zwraca się do właśnie Filotei tutaj, naszej kochanej siostry, że tak powiem. Każda z nas może, każdy z nas odnaleźć w niej siebie, bo czujmy się odpowiednio pouczeni, z miłością przyjmujemy pouczenia, a będziemy żyć. Będzie fajnie. Lekarze, pisze Franciszek Salezy, o sposobie mówienia najpierw, jak mówić o Bogu. Tłumaczy nam. Lekarze, chcąc możliwie dokładnie rozpoznać stan zdrowia lub chorobę człowieka, oglądają jego język. Tak i nasze słowa są prawdziwymi wskaźnikami stanu naszej duszy. Na podstawie Twoich słów, mówi Zbawiciel, będziesz usprawiedliwiony. I na podstawie Twoich słów będziesz potępiony, bo tak powiedział Pan i to jest napisane. I no właśnie, ale to jest niesamowite, że i na podstawie słów Twoich możesz zostać uniewinniony. Słuchaj, dalej. Rękę kierujemy w miejsce, gdzie czujemy ból, a język ku przedmiotowi naszej miłości. Jeśli więc Filoteo, jesteś bardzo rozmiłowana w Bogu, będziesz często mówiła o Nim w swoich poufnych rozmowach z domownikami, przyjaciółmi i sąsiadami. Usta sprawiedliwego wypowiadają mądrość, a język jego głosi sprawiedliwe wyroki. A jak pszczoły rozrabiają w pyszczkach jedynie miód, tak miodem Twego języka będzie zawsze Bóg i nie będzie dla Ciebie większej słodyczy, jak wychowanie i błogosławienie, jak wychwalanie i błogosławienie ustami Jego imienia. Opowiadają o świętym Franciszku, że wymawiając święte imię Jezus, rozprowadzał je po ustach, jak gdyby chciał wyssać z niego największą w świecie słodycz.
Tak właśnie jest. Tak właśnie jest Jezus, najpiękniejsze imię, tylko w Nim zbawienie. To jest imię. Choćby nie wiem, jak było wyrafinowane, to właśnie to jest takie prawdziwe. Prawda tego imienia. Jezus. Jezus jest w Nim nasze zbawienie. Jezus jest Chrystusem, Mesjaszem, Zbawicielem naszym. On już nas zbawił. Niech nic, nikt, żadna ułuda świata tego nie odbierze nam naszego zbawienia, naszego największego szczęścia, które Pan dla nas buduje na skalę, widząc nasze starania, wysiłki, naszą właśnie miłość, którą kierując ku Niemu, ukrzyżowanemu Zbawicielowi, my tak samo z Nim pragniemy właśnie uwielbiać naszego Ojca, kochać naszego Ojca jako małe i proste dzieci Boże. Jak wielce zachwycił się Pan, zwracając z radością się do Ojca naszego, właśnie w Nim, którego tylko mamy razem, Ojca Wszechmogącego, który jest w niebie. Jeden jest Pan i Ojciec wszystkich nas. Jedna wiara, jeden chrzest, tak? Dlatego On się raduje. O Panie wielki Boże Ojcze, Panie nieba i ziemi, jakże jestem szczęśliwy, jakże to jest dobrze, że tajemnicę Królestwa swego objawiłeś prostaczkom, a nie mądrym tego świata. A jak jest, jaka jest prawda o nas, Pan Bóg wie. Jeżeli czujesz się szczęśliwy, że żyjesz, że idziesz drogą do nieba, nie wiem ile trudów przeszedłeś, ile trudów, czy ty, siostro, czy ty, bracie, przeszłaś, przeszedłeś, to zobacz, jeżeli masz w tym taką satysfakcję, że idziesz drogą do nieba, żeby jest coraz bliżej, chociaż właśnie może coraz mniej ciebie, coraz więcej nieba, bo królestwo swoje, jak powiedziała nasza kochana też siostra święta Teresa z Avila, właśnie też otwierałam, żeby zasięgnąć opinii naszej siostry Teresy z Avila, Teresy od Jezusa, to właśnie jest tak, że Bóg już tutaj nam chce dać królestwo swoje Boże i daje nam, ponieważ ceni sobie wielce nasze ofiary. To nie będzie za to nam dawał, nie obsypywał nas jakimiś bogactwami tego świata, ponieważ tak mało nas nie kocha. Wspaniałe, prawda? To jest prawda, to jest prawda. Zachwyćmy się tym, który jest na wieki, tym, który nieprzemijającą daje nam radość w sobie i miłość, która nigdy nie zostanie pokonana. Ta miłość, dzisiaj też obchodzimy świętej siostry Scholastyki, będzie kwitła, będzie żyła w nas, jeżeli my się zachwycimy nią już dziś. No także warto naprawdę, nie ma chyba nic lepszego niż właśnie już dziś oprzeć się na fundamencie, którym jest Chrystus. To jest trwałe, to jest życie na wieki i dlatego mówimy o wszystkich świętych, na przykład jak nasza kochana siostra właśnie Katarzyna ze Sieny, to właśnie my mówimy dlatego, że to jest piękne, bo w Chrystusie my naprawdę żyjemy na wieki. To jest fundament, na którym warto wszystkie budowle rozpoczynać, nawet cały czas od podstaw, jak mówi święty Augustyn właśnie z Hipony. Jeżeli Nawrócone sipony, tak? Pierwsza matka Monika, on zaraz za nią. Za nią, to znaczy ona całe życie modliła się za niego. Ale tak właśnie jest. Tak właśnie jest. A moment naszego przejścia jest tutaj tak naprawdę decydujący. O żadnym człowieku nie można, o żadnym z nas jeszcze pielgrzymującym nie można powiedzieć, że jesteśmy szczęśliwi, dopóki właśnie nie Pan tego ostatniego słowa alfa i omega za nas, prawda, nie wyrzeknie, nie wyrzeknie. No wiadomo, przepiękna sprawa. Jest to naprawdę w pokorze możliwe do osiągnięcia, to wielkie szczęście, to znaczy jak? Jezu, ufam Tobie i już. Zaufaj Panu już dziś. Także wola Boga, chociaż mi nieznana, ale przeze mnie no, z miłością przyjmowana, bo przez doświadczenie mogę powiedzieć, że nic lepszego mnie w życiu nigdy nie spotkało i nie spotka, więc szczęście jest wielkie w tej ufności i oczekiwaniu. Będzie dobrze, będzie dobrze, bo Jezus już nas zbawił. Zbawił, czekajmy czasu. Tak właśnie jest. No i właśnie razem, razem w Duchu Pana, w Duchu Świętym módlmy się o nasze zdrowie, a to jest tylko Jezus Chrystus. Ciało i krew, dusza i bóstwo naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przyjmować Go, no to co to? Tak jak Weronika podchodzi, przyjmuje krew i ciało i pot Jezusa Chrystusa, bo widzi w nim człowieka, tak? I otrzymuje błogosławieństwo samego Boga. Ona poznaje Boga, rozpoznaje Boga, bo zachowuje się jak człowiek wobec człowieka. Także Najświętsza Panienka Maryja depcze głowę starodawnego węża i piękna jest to sprawa. <laughs> Tutaj moja Rozi, przyjaciółka ta psina jest trochę niegrzeczna. Święty Franciszek z Asyżu też już został wspomniany. Rozinko, uspokój się. Będziemy razem śpiewać Jezusowi. To jest piesek Chrystusowy przede wszystkim dlatego, że całe moje życie tutaj to wszystko do niego należy, dlatego ona może się tym również, przede wszystkim również ze mną cieszyć, bo co ona ma do roboty? Większej nie ma pracy niż ja, bo człowiek tylko ma takie trudy, żeby trwać. Zwierzę pomaga oczywiście bardzo, cała natura, ale zwierzęta nie mają tak mocno pod górę, bo człowiek tylko musi mówić tak, tak, tak i wybierać szczęście, wybierać szczęście, wybierać szczęście, bo łatwo jest niestety się pomylić, ale nie wolno się tym interesować, co nie należy do nas. Dlatego, jak mówiła mojej świętej pamięci mamusia Małgorzata, no właśnie, cieszyła się, że nie jestem człowiekiem łatwym w obyciu, ale to musiała przyznać dopiero przed śmiercią, choć wiem, że kochała mnie przez całe życie. Kochani, pomódlmy się razem, proszę, do naszego ukochanego Pana Boga Ojca Wszechmogącego. Scholastyki dzisiaj wspominamy i no cóż, módlmy się razem. Benedykt pełen właśnie krasy i sławy i święty Franciszek, którego sława wyprzedziła, kiedy szedł do Benedykta. Zabawne, to nikomu z nich na tym nie zależało i dopiero wtedy mogli cieszyć się tym, że on jest sławny, bo nie oni, ale on i dlatego pomoże nam w pokorze przyjmować nasze życie. Rozi tutaj nawet jakąś listwę, to nie powinno nas interesować. Będziemy potem układać listwy. <laughs> Momencik, bo listwa jest bardzo niebezpiecznie odsunięta i może nawet dojść do <laughs> rozczłonkowania podłogi. Rozinka. Rozinka musi być grzeczna, bo jak nie będzie grzeczna, to wie, że czekają nagana i piesek bardzo tego nie lubi, a żeby była grzeczna, to musi otrzymywać odpowiednie też reprymendy, tak? Pomódlmy się proszę razem do naszego ukochanego Pana Boga, Ojca Wszechmogącego, a na pewno nie ma żadnych wątpliwości, że jeżeli tylko zaufamy naszemu Bogu, żyć będziemy prędzej czy później i tak wszystko się wyjaśni, zobaczymy. Będzie dobrze, ale Maryja, właśnie nasza przepiękna wspomożycielka, dziewica Boga Rodzica, nie może zostać w żaden sposób pominięta, bo ona jest gwiazdą morza i będzie się za nas modlić i wstawiać. Za przyczyną Maryi naprawdę wielkie cuda, wielkie rzeczy są jeszcze możliwe. Tak jak sam pokazał Pan, narodził się z niej, Maryi Dziewicy. Maryja, Najświętsza Panienka Boga Rodzica, Dziewica Maryja depce głowę starodawnego węża i ja, mała jej córka, nie będę nigdy też mówiła inaczej, jak tylko Panu tak, pragnę tak mówić, niech tak będzie mi i nam teraz i na zawsze. Niech każdy z nas realizuje dobrze swoje powołanie. Z całego serca dziękuję, że jesteście. Proszę, módlmy się razem. Śpiewem. Śpiewajmy Boga. Kto śpiewa, dwa razy się modli. Augustyn. <clears throat> Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się. Duchu Święty, przyjdź. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Umiłowani w naszym jedynym Panu Jezusie Chrystusie, niech żyje Jezus, niech żyje Maryja. Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty, w Trójcy Przenajświętszej nasza siła, pokazuje to Maryja. Nie ma żadnych wątpliwości, że Bóg pomoże nam, swoim małym dzieciom. On właśnie orze niejako i odpowiednio uprawia pole sieroty. Nie przesuwaj prastarej miedzy, czytamy w Księdze Przysłów. I właśnie na pole sierot nie wstępuj, bo mocny jest ich obrońca. Przeciw tobie ich sprawy obróci. Wspieraj sieroty, wspieraj wdowy. Bądź pięknym, jak jesteś piękny. Żyj, pokaż majestat Jezusa Chrystusa i bądź jak biskup święty Augustyn. Będzie dobrze, wszystko będzie dobrze. Bardzo kochamy świętego Augustyna, naszego ukochanego, nawróconego z Hippony. Szczęść Boże, dziękuję. Amen. Alleluja. Hej.